Siemaneczko, z tej strony Szymacha i dzisiaj zapraszam na już szóstą część komputera z Windowsem XP. No dobrze, więc jak widać, komputer jest znów w starej obudowie. Jest to spowodowane tym, że złożyłem sobie nowy komputer w tej nowszej obudowie i no, musiał gdzieś trafić, a tą obudowę zatrzymałem, więc no cóż, przynajmniej do czegoś się jeszcze przyda. No dobrze, myślę, że możemy przejść do środka komputera. A więc, jak widać, jesteśmy już w jego wnętrzu. Ogólnie to zmieniło się parę rzeczy. No bo jak widać, nasz komputer ma dalej ten sam procesor, tą płytę główną, dysk twardy, tak samo nagrywarkę. Ale zmieniła się karta graficzna i zmienił się zasilacz. Skąd to mam? A, no i jeszcze pamięć RAM. Skąd to mam? No, skąd indziej jak nie z mojego ulubionego miejsca na szukanie komputerów. <laughs> Nie no, żartuję, no. Po prostu czasami coś leży w śmietniczkach i można trochę podwędzić. No, po prostu leżał sobie komputer, ogólnie się nie uruchamiał, ale części były sprawne, więc no cóż. Też ramy tutaj nowe mamy. Te ramy akurat kupiłem. Kupiłem sobie na rynku. Jedna za 5 zł, więc no. I nawet wiem już, jakie to są pamięci dokładnie. To są po prostu DDR1. To akurat po 1 gigabajcie. Czyli mamy 2 gigabajty, wcześniej mieliśmy 1,5. No cóż, z wnętrza to chyba by było na tyle. Ile można gadać o jakimś środku, który i tak za bardzo się nie zmienił. No okej, więc można go już uruchomić. No śmiesznie to wygląda, cóż. No, <laughs> ale to dopiero początek. <laughs> Tak. No a czym to jest spowodowane? Brakiem zainstalowanych sterowników.
Tu już sobie ściągnąłem wcześniej jakiś sterownik, nie wiem, czy jest prawidłowy, zobaczymy. Ogólnie karta graficzna to Nvidia GeForce GTX 650. Nie wiem, ile ta karta ma lat, ale obstawiam tak, że jest 10. No. Nieprawidłowy plik. Dlaczego? Można wywnioskować z jednej rzeczy o nazwie Win32, czyli 32-bitowy system, aplikacja jest pewnie 64. Więc brawo dla mnie. Teraz musimy szukać prawidłowego sterownika. No dobra. Tutaj już patrzałem, to nie jest dobre. GeForce Driver.com to jest też to samo, to nie. To patrzałem. Cholera. Dobra, już pobieramy, jak widać. Więc zobaczymy, czy to jest dobre. Coś w to wątpię, ale może. Okej. Trochę to potrwa, ale przeżyjemy jakoś. Chyba. Okej, więc jak widać, sterownik się pobrał. Teraz trzeba go zainstalować.
No okej, można i tak. Jezus Maria. Czy ja choć raz mogę normalnie nacisnąć? Dupa. Przecież było na 32. No. I to jest właśnie zabawa ze sterownikami. A więc witamy ponownie w Nvidii. Zobaczymy, czy to pójdzie. Coś w to wątpię, ale no, może. Instaluj się. O, i kolejne 4 minuty. Parę megabajtów, a ściąga milion lat. Okej, w końcu się pobrało. Okej, znalazłem kolejne, ale mam ciągle wrażenie, że to jest prawie to samo albo to samo. No i kolejne 2 minutki. Jak ja tego nienawidzę. Nie no, ja rozumiem, że sterowniki są potrzebne do działania komputera. Ale szperanie po całym internecie w tempie żółwia, do tego instalowanie tych sterowników w tempie ślimaka łażącego po piasku, do tego z myślą za głową, że trzeba się spieszyć, bo komputer może ci się wysypać z przeciążenia, no to nie jest zbytnio. No i co? Interesujące. Dobra. Włączaj to. Jest! Nareszcie. Nie mogę się doczekać.
No i co dalej? Okej. Fajnie, że chociaż karty graficzne mają swoje takie instalatory, bo korzystanie z instalatora Windowsa trochę jest denerwujące. Dlaczego? Dlatego, że po prostu Windows często po prostu nie chce zobaczyć niektórych rzeczy, bo tak. Po prostu albo mu się coś, nie wiem, plik ma o jedną literkę za dużo na przykład. Trochę durne, ale no co. Po prostu to zainstaluj ten sterownik. Byle żebym już nie widział takiego dziwacznego obrazu. Dobrze, że chociaż napisaliście zajmie nieco czasu. No, to w sumie to sobie jeszcze trochę poczekamy i nie będzie to raczej nieco czasu, tylko no tak długie jak dostanie się rowerem między północą Polski a południem, nie? Coś takiego. No to ten, widzimy się 4 minuty już po ostatnim momencie i no jak widać za dużo się, kurde, nie zmieniło.
Cholera no. Zostawiłem na chwilkę nagrywanie, żeby zrobić przyspieszone tempo, które byłoby i tak tempem żółwia. Przychodzę, a patrzę, <laughs> Windowsowi się już znudziło. <laughs> Nawet on ma już dosyć. Nawet on. Okej, wyłączyłem wszystko, co było w tle. Może teraz trochę szybciej pójdzie. Ale nie no, już czekamy z dobre 15 minut. Aż to się zrobi. A to nadal ma mniej niż połowę. Okej, widzimy się już po krótkiej, a właściwie dosyć długiej przerwie. No i jak widać, wszystko jest takie trochę małe. No, bardzo małe. Cóż. Wysyła komunikat, bo wcześniej Radeon był AMD, nie? A teraz jest Nvidia i program został. A nie będę go kasował, może kiedyś wymienię kartę, więc no. No nic, na razie niech to tak zostanie. Wszystko się udało. Jak ktoś wie, jak szybko można sobie zrobić znowu takie duże ikonki na XP-ku i ogólnie wszystko, to niech pisze. Mi się na razie nie chce tego robić. Mam dość sporo rzeczy jeszcze do zrobienia, więc no. To by było chyba na tyle. Jak widać, nasz komputer znów żyje. A właściwie to żył cały czas. No. W przyszłości zainstaluję na niego być może jeszcze jakieś inne systemy, ale to się zobaczy. Na razie idę w stronę Windowsa 2000. Jakby ktoś znał stronę, gdzie można pobrać ISO do Windowsa 2000, niech podaje. Na Discorda, bo w komentarzach usunie. Tam jak ktoś chce znać Discorda, to niech spyta w komentarzu, to podam. Z tym nie ma najmniejszego problemu. No, więc to by chyba było już na tyle, więc no. Siemaneczko, cześć i do widzenia.